My name is Jonah T. Joey Yedidsion, and I represent all five Jane Does that were associated with the criminal case against Naasón and several of other victims of the church.
Nazywam się Jonathan Joey Yedidsion i reprezentuję 5 Jane Doe w sprawie przeciwko Naasonowi oraz kilka innych ofiar Kościoła.
And when one person comes forward and they say a story, you really have to be a little bit cautious when a dozen countless other victims come forward, articulate the same things, say the same things, have the same facts.
Gdy swoją historię opowiada jedna osoba, należy zachować ostrożność w osądach. Gdy jednak dziesiątki ofiar podają dokładnie te same fakty,
There is a tremendous amount of credibility and truth to what they're saying and what they survived.
ich zeznania mają ogromną wiarygodność.
La Corte Superior de Los Ángeles subió la fianza de Naasón Joaquín García de 50 a 90 millones de dólares.
Sąd Najwyższy w Los Angeles podniósł wysokość kaucji do 90 milionów dolarów.
Jeffrey Epstein's bail amount was $10 million.
Kaucja dla Jeffrey'a Epsteina wynosiła 10 milionów dolarów, a dla Naasona 90 milionów.
Naasón's was $90 million. And the bail amount is set with a variety of different considerations, in no small part, the major consideration being how horrible his crimes were.
O jej wysokości decyduje szereg różnych czynników, w dużej mierze skala przestępstw.
And so when you put it in that context, it was one of the 10 highest bail amounts in U.S.
Była to jedna z najwyższych kaucji w historii Stanów Zjednoczonych.
history.